Niedawno wydarzyło się coś niezwykle smutnego. Większość krzyży została po prostu zniszczona, zdewastowana. Nie jest jakiś przypadkowy wandalizm, tu już jest jakaś szczególna myśl w tym, żeby po prostu tę drogę krzyżową zniszczyć.
W 2019 roku obchodziliśmy 80. rocznicę straceń tutaj w pobliskim lesie. To w październiku 1939 roku zginęli tutaj mieszkańcy Torunia bestialsko zamordowani przez hitlerowców. Chcieliśmy ten fakt upamiętnić i uznaliśmy, że połączenie dwóch miejsc, to jest kaplicy Świętej Barbary z miejscem straceń, no, pozwoli wielu osobom też modlitewnie wesprzeć tych, którzy polegli. Powstało 14 stacji o charakterze tymczasowym, symbolicznym, zwykłe brzozowe drągi, no, z myślą o tym, że w najbliższym czasie w tym miejscu będą znajdować się już artystycznie wykonane stacje Drogi Krzyżowej.
Najprawdopodobniej w Wigilię Bożego Narodzenia wieczorem, albo może dzień wcześniej, większość krzyży została po prostu zniszczona, zdewastowana. Ktoś, kto tego dokonał, musiał sobie zadać sporego trudu, bo samo przejście tej trasy to jest około pół godziny. Niszczenie tych krzyży to też niemały wysiłek. Bolesne jest to, że właśnie ta droga krzyżowa powstała dla upamiętnienia tych, którzy polegli, tych, którzy zostali przez wroga w tych lasach zamordowani. Dzięki wolontariuszom pod kierunkiem pana Macieja Lipińskiego ta droga krzyżowa została w krótkim czasie odbudowana, zaledwie kilkanaście dni i krzyże stanęły na nowo. Niestety w pierwszych dniach stycznia dokonano drugiej dewastacji. Wszystkie krzyże poza pierwszą stacją zostały znowu zniszczone.
Trudno nam określić intencje, które kierowały intruzami. Fakt jest taki, że Krzyż ten wymaga wymiany i żyjemy nadzieją, że ta sytuacja już się nie powtórzy.
Panie Macieju, sprawa została zgłoszona na policję. Jaki jest aktualny stan tej sytuacji?
No, na tę chwilę nie udało się ustalić sprawcy bądź sprawców. Natomiast może się tak zdarzyć, że po prostu te akty wandalizmu uda się skojarzyć z innymi już zidentyfikowanymi i wówczas będziemy mogli stwierdzić, kto tych zniszczeń tu na toruńskiej Barbarce dokonał, a przede wszystkim zapobiec powtórzenia ich w przyszłości.
Postanowiliśmy na razie te krzyże pozostawić właśnie w takim stanie, stanie zniszczenia, z odpowiednim komentarzem, że właśnie one zostały zniszczone. Być może właśnie ta sytuacja przemówi i do tych, którzy nie byli pozytywnie nastawieni do stacji Drogi Krzyżowej w naszej toruńskiej Barbarce, ale być może to również przemówi do tych, którzy może teraz będą przechodzić, poszukując tych krzyży, aby znowu je zniszczyć. Może właśnie zrozumieją, że czynią w ten sposób ból wielu ludziom.
Akt wandalizmu dokonany na toruńskiej Barbarce stanowi naruszenie wolności religijnej. Został zgłoszony do naszego ośrodka informacyjno-konsultacyjnego działającego przy Laboratorium Wolności Religijnej. Rokrocznie otrzymujemy kilkadziesiąt zgłoszeń właśnie dotyczących wandalizmu, ale także agresji przeciwko osobom wierzącym. Można je zgłaszać poprzez nasz formularz internetowy dostępny na stronie www.laboratoriumwolności.pl. W ramach naszej działalności pomagamy osobom poszkodowanym. Przygotowujemy ekspertyzy prawne oraz opinie eksperckie. Ale także prowadzimy szeroko zakrojoną działalność informacyjną właśnie w zakresie wolności religijnej.